Musimy tak grać, bo mój komputer nie daje z tym rady.
Tej nocy nic na rozgwieżdżonym niebie nie wskazywało, że wkrótce wydarzą się dziwne i tajemnicze rzeczy.
Najpierw to.
Nic na pogrążonym mugole spali snem sprawiedliwych, a
Ten miał imię Hagrid. Postanowił na ulicy Privet Drive 4 opakowane kocyk zawiniątko, w zawiniątku spało niemowlę.
Harry Potter, chłopiec, który przeżył. No to
Przez następne 11 lat Harry mieszkał w przysłusty starszych przybranych rodziców Dursleyów.
Ulicę Pochodną, by zakupić zestaw najbardziej szkoły. Hagrid paczkę, żeby nie znaleźć bezpieczna.
Ale się udało? O kurwa.
Performance życia.
Harry założył tiarę przydziału w nadziei, że zostanie wybrany do Gryffindoru, ale nie do Gryffindoru.
Harry wypił mleko matki.
Nie Slytherin? Co?
A tam wąż.
Ty kurwo! Miałeś iść do Slytherinu. Dobra. Idź do Hogwartu, Harry, może, bo nawet nie wiesz, gdzie jest...
Znamy historię, później zaniósł pierścień, zniszczył go i wrócił do Shire'u.
Nie do Shire'u wrócił.
A wrócił na Naboo. <laughs> Na Tatooine wrócił. Po zniszczeniu pierścienia.
Wrócił na Gwiazdę Śmierci. <laughs>
Widzisz tą grafę, kurwa, jest elegancka.
No. Powrót króla. <laughs>
<laughs> Kurwa Menela.
Jeden, że chrupki, a drugi pali szlugi.
Czym się kurwa skacze?
A ten pierwszy dba o dietę, a ten drugi dba o zdrowie.
Remember me?
<laughs> Rób flipendo!
My brothers, Fred and George, have something to show you.
Twój brother?
Rozmnażają się ludzi.
Follow me, Harry.
Wiem, kurwa!
Nie powinno być to dozwolone w Hogwarcie.
W czwartej Rzeszy.
Za 100 lat. A pamiętasz zabory Kaczyńskiego? No pamiętam.
Pamiętam.
Grałem wtedy Harry Potter.
Byłem młodą latoloślą.
Byłem wtedy na Mistrzostwach Świata w Lola. <laughs> <laughs> Co to lol?
Bertie Bott's every.
<laughs>
Pamiętasz tych lubów?
Collect all the you can find and meet us in the
No. Zaczekaj, jak nie wiem co odpowiedzieć, to piszę twoja matko.
Pamiętam, jak gdzieś wrzuciłem pieseła w czat.
A jeden dał lajka. <laughs>
Do tej pory mam tego lajka schowanego na chmurze.
Na screenie.
Na screenie.
Pamiętasz matkę? A nie, nie mogłeś.
Voldemort zabił mi rodziców.
<laughs> MacGyver, kurwa, 2.0.
Well done. Now, run to the ledge, then press the jump button to jump across.
Jestem tu, żeby się uczyć, kurwa, co to za WF?
O kurwa.
It's over.
Jump cross?
We'll take the shortcut.
A jak spadniesz, to co?
A nie wiem, nigdy nie spadłem.
<laughs> Nawet teraz.
Kurwa, nawet mi nie pozwolą spaść.
Bierz zieloną fasolę. Aha.
Właśnie, widzisz, nigdy tu nie byłem.
Może tam będzie gwiazdka.
<gasps> Gwiazdka dla debila, co spadł, kurwa, z pierwszej półki. A tylko tam można wejść, a tam? A oni się patrzą, kurwa.
Czy da się przejść Harry'ego Pottera w drugą stronę?
Co za głąb.
Sprawdźmy to.
Nic tu nie ma. Weźcie się za to, programiści!
Bo tu mógł być tajniak, że prosy go nie zgarną. Swędzi mnie nos. Ej.
Mogę ci przyjebać i rozwiązać problem.
Swędzi mnie nos, wszędzie na świecie. Coś cię ugryzło, czy po prostu w Polsce? Z lewej czy z prawej, bo szczęście, kłótnia, pieniądze albo coś tam. Jest o nim osobny filmik na YouTube.
Always causing trouble. Peeves doesn't like first year.
I z tego programu to się dowiedziałem na przykład, kim był Gandalf. Wiesz, że Gandalf nie był człowiekiem?
Był czarodziejem. Czarodzieje to jest rasa u nich chyba.
Nie. On był półbogiem. Ale miał ograniczenia ludzkie, mógł tylko używać swojej mocy. Jak kurwa walczył z innymi półbogami. Dlatego z Sarumanem mógł wypędzić go i dlatego z tym.
Nie, z Balrogiem, nie Sarumanem. Z Sarumanem to został taki wpierdol jak szmata.
You'll find
Tak, a jak mu wypędził go z ciała tego Rohanina?
Tak, ale już jak był biały.
frogs boost your energy.
O kurwa, <laughs>
Play. Play.
jak już był biały.
Zamknij mordę!
<laughs> Rasisto jeban.
Musisz mieć kartę VIP.
Musisz mieć
Kurwa, widziałem z białej strony duch był.
Z białej strony był. Biała to prawa strona, co?
O kurwa.
O, stop. Wycofuję się ze swoich słów. Przepraszam, byłem naganny.
Kurwa, ale ten Frodo skacze.
No, jebany zaraz samu w darduszkę.
O, Mr. Frodo! Czekaj, mam kartę Gandalfa.
<laughs> Gandalf is the great czarodziej.
Fly, you fools! Wizard?
Jest to półbóg, który stworzył Białą Radę.
Wizard? Białą rasę.
Nie, jest coś takiego jak Biała Rada. Tam należał Saruman, Gandalf i ta
Galadriela!
szmata elficka.
No Galadriela. Cate Blanchett. <laughs> O kurwa, idą.
O kurwa!
Wygrywy szkolne, kurwa.
Ty za to małego masz fiuta!
Ty masz za to.
<laughs>
Ja cię wprowadzę.
Ja jestem Krab, a ty Goyle.
Krab.
Nie, Hermiona Granger!
Zabij. Na chuj tu stoisz?
Podobno nigdy nie grała w pornusach.
Ani razu.
Through this door.
Przynajmniej nie w tym wieku.
Poza z tym ze swoim chłopakiem i poza tamtymi resztą.
Musisz dać mi linki później.
Kolega pytał. <laughs>
Dla kolegi, nie dla mnie. To obrzydliwe.
Followujcie nas na Pornhubie.
To nie czas, moment, chwila.
No, zesra się, a nie zrobi.
Zaczekaj chwilę, uprawiam gejowski seks.
<laughs> Siemanko.
Siema.
<laughs>
Cześć.
Gejowski seks.
Już do ciebie idę, tylko spauzujemy.
Dobra, wyłącz to, wrócimy do tej kwestii.
Moment, czekaj. Alabama Man. Mam trójkę dzieci z moją siostrą, jedną z moim ojcem.
A jedno ma downa.
Wszystkie mają autyzm.
I tak łatwo.
I za dużo chromosomów!
I tak do tej minuty nikt nie doobejrzy, to wiesz.
No, pewnie tak.
Wyjebane. Rucham wam córki.
<laughs>
No. Flipendo!
Cio, kurwa!
No.
Ścięłeś.
Ej, a wiesz co, jak ja zrobiłem całe kółko, to wracałem się.
Nie no, ścięło mi się, to jest nie fair.
Ale chujowo i tak ci poszło. To nie to, panie, panie, pa, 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 para, pa, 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 pa.
Poza tym robię to na śliskim kocu, kurwa, to się nie liczy.
Czy jak Madzia Magda, jak Magda Madzi.
Jak Madzia mamy. <laughs> Jak Magda mamy.
Flipendo!
O, to się przynajmniej nie tnie. Ale tnie się cały gameplay, ale nie zaklęcie.
<laughs> Czyli na odwrotność.
<laughs> No, wolę tak już, wiesz?
Przypędą!
Co tu jest? Kurwa nic. A, fuck this shit. Już nie chcę ruchać krewnych.
Musisz, mieszkasz w Alabamie.
Już nie. Teraz mieszkam w komunistycznej Rosji. Ba, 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 nie, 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 nie.
Harry Mary. Tara, ta, ton, ton, toron, ton, ta, ta.
Sapakara, Sarakapar, Saparakarai, Sarakap, whatever. Please, I want to reach 1 million likes. So please, Sarapakara, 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 Sarapaka, Sarapakarai, Sarapakarai. Yes. Okay, thank you.